Siemano, z tej strony Demon jeden kropka P L i witam was w Minecrafcie. E, no, e, tak, pierwszy odcinek z Minecrafta i no, tutaj będą bugi, jakieś triki. Przepraszam, że taka ścina, ale dopiero teraz mi się ścina. E, no i takie rzeczy będą. E, tutaj e, pokażę wam pierwszy trik. Znaczy no, coś, e, jak chcecie jakąś, na przykład jak robicie domek, to na flagę. No to robicie tak, patyk, tutaj takie wełny robicie i macie taką, e, no, białą flagę. Chwilę, wyłączę sobie game moda. Dobra. No i później to jest, e, to jest taki jakiś atrament, nie pamiętam. No i tutaj ta biała flaga, tutaj tym atramentem możecie znaleźć materiały, jeśli macie po polsku, bo ja mam po polsku Minecrafta. Eee, a właśnie, mogę to sprawdzić, co to jest zresztą. To jest torbiel z, arta, z atramentem. Czyli tak układacie po prostu, wychodzi wam takie coś. Później y, tą flagę, która tu była, no o tutaj, y, robicie z ten, z pomarańczo-, pomarańczowym barwnikiem, tak jak tu widać. Y, no i wychodzi wam coś takiego, takie, takie górki bym powiedział. Tutaj y, widać, że z tego kładziecie na dół, tutaj barwnik, a tutaj jest liana. No po polsku to się nazywa pnącza. I wychodzi wam coś takiego. No to teraz, tak, jak już widać, to przypomina nam lisa. Y, no i to tą flagę, która tu była, kładziemy o tutaj. Znaczy <laughs> tutaj. Y, dodajemy, oczywiście to na craftingu będziecie robić. Y, no tutaj pomarańczowy barwnik i tutaj głowa creepera i wychodzi nam takie coś. Tyl-, tylko ten, teraz tak się, takie pytanie, jak to usunąć? A proszę bardzo, trzeba ułożyć w ten sposób. Czyli kładziecie tą flagę, pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy. Tutaj mi się przekręciło jakoś, nie wiem. Dobra. No i wychodzi wam coś takiego. No i później jak nie chcecie mieć tych brwi i tak, no i tych bardzo ciemnych oczu, no to po prostu tutaj yy, pomarańczowy barwnik i wychodzi wam coś takiego.
I mi tak naprawdę się podoba bardziej o ta. O ta, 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 ta wersja niż ta. Ta wygląda jak taki stary lis, taki, który już ledwo co żyje. Ten jest taki, taki młody. Ten taki, takiego zeza ma. <laughs> Dobra. Przechodzimy teraz do buga. Eee, chwilę. A, ktoś na Skype'ie, dobra. Jak widać, yy, ktoś może się pytać, jak to jest zrobione. A to jest zrobione tak, że... Yy, chwilę. Że tutaj jest, kurde. Że tutaj jest półpłytka. No jak ma, no właśnie o takie coś położone. Hop, dobra. I czy na to można wejść? Na to nie można wejść. I bardzo szkoda. Nawet nie można tego zniszczyć, bym, bym tak powiedział. Ale to jest zrobione tak. Tutaj kładziemy, jak są te, to kładziemy tutaj te. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Teraz włączę Game Moda. Game Mode. <laughs> eee, no to brukowy murek tu robicie, no i ten. No i na to kładziecie piasek. I co mnie martwi, to to, że nie można po prostu na tym e, stanąć, że trzeba co drugi akurat. Hop, hop. I już jesteśmy. Czyli tak się nie da zejść. No, zejść to jest łatwo, gorzej z tym, z wejściem. No bo kurde, schodzisz tak i prosto, tak i prosto. A tak to idziemy, nie mogę. Trzeba się cofnąć, sprinta, hop, hop i jesteśmy. Dobra. E, następny bug to za pomocą elytry. Gdzie ja to miałem? Dobra, to jeszcze sobie to zniszczę. E, tam wyrzuciłem. Weź to podnieś. Dobra, won. E, to jest elytra. No i teraz może mi... Teraz trzeba ga... Dobra. No i teraz dwa razy spacja i W. To mi chyba... Już raz to mi wyszło. O, jest. Ło. Może mi się to uda.
Dobra. E, więc y, za, zobaczycie mnie za chwilę, y, tylko niech mi się to uda. Dobra. Y, już mi się udało, zajęło mi to, nie wiem, chyba dwie minuty. E, właśnie. Wygląda to tak, że normalnie sobie chodzimy. I widać, jakbyśmy na jedne, na jednym, no, <clears throat> że nasz ludzik ma jeden blok. E, ale tak naprawdę zdziwi was to. Bo tak naprawdę jesteśmy... E, tak naprawdę szkło, znaczy no jakby przechodzimy przez to szkło, ale mamy takie wrażenie, że jesteśmy pod tym szkłem. A tak naprawdę nasz ludzik po prostu normalnie funkcjonuje. E, dobra. No i chwilę odłożę tylko elektrę. Dobra. E, no to może ten. Jak widzicie, to jest takie, takie drzewko. I jeśli chcecie wiedzieć, jak to się robi, większość z was będzie wiedziała chyba, jak to się robi. Robi to się z, no, ze stojaka na zbroję i z, yy, no, skórzanej, yy, no, skórzanej, no, kurde, zbroi. I później się po prostu farbuje na zielono. No i tak to wychodzi. O, chwilę. Dobra. No i tak jakoś to wychodzi. A, yy, i pewnie pytacie się, czemu nie widać tego, o tego czegoś, yy, tej podstawki. Dlatego, że to jest, to jest na piasku dusz. Zaraz wam pokażę. Hop. Dobra. Widzicie? Jest. Zapada się. Proste. Jak ktoś chce, to może sobie to do ogródka wziąć. Znaczy, no po prostu... Ee, no. Jako dekorację. No i jak ktoś chce zobaczyć, yy, jak się to robi, no to niech da lajka i napisze w komentarzu. To jest chyba raz, dwa, trzy, cztery. No to czwarta, no, czwarty pomysł. Niech napisze czwórkę w komentarzu. I o, dobra, to jest bardzo fajne. A w ogóle, co tu robi ten crafting? On? Dobra.
E, to jest chyba przedostatni bug. Dobra, mamy żwir i piasek. O co w tym chodzi? Jednak jak postawimy... Chwilę, dobra. Hop. Ło, ścina. Dobra. Eee, no i to się tak baguje. Dobra, tutaj można różyć naprawdę różne kombinacje z tego. No mi jakaś taka wyszła. <laughs> Nie wiem, co to jest zbytnio, ale teraz spróbuję to zniszczyć. No. Dało się zniszczyć. O! <laughs> I otrzymaliśmy więcej tego wszystkiego. A nie, no tak, no bo miałem przecież game moda, więc... I tak nie dostałem więcej. Dobra. I... To jest ostatnia. Yy, no, ostatni chyba bug, czy tam pomysł, że po prostu... O nie! Świnia mi wszystko wsysnęła. E, więc my się widzimy po przerwie. Zaraz e, do was wrócę, no i... Dobra, e, już jestem i jak widzicie, to jest exp. I możemy się pobawić, bo on za nami podąża, tak? On po prostu za nami podąża. Oj, wcisnąłem wszystko. Ale mogę wam coś fajnego pokazać. Co się dzieje? E, chwilę, a nie. Dobra, coś tu się stało. Zniszczę na chwilę. O, dobra. I on mi cały tutaj... Ajajaj. Nie zdążyłem wam pokazać. E, dobra, to jeszcze raz i widzimy się za chwilę. Dobra, e, już jestem i jak widać e, ten ex będzie po prostu za nami podążał. Zbliżymy się troszeczkę, żeby cały się uzbierał. Zaraz wam pokażę. Mało, prawda? A, i teraz możemy się zbawić. I to będzie ciągle za nami podążać.
Teraz nie dostaniemy tego expa, ale jak chwilę. A jak się zbli... Aha, źle wpisałem. Ale jak się zbliżymy do tego, to po prostu będziemy go mieli. I jak widać, po prostu y, mamy już dwudziesty drugi level. I to po prostu do nas idzie. Ten pasek, y, no, się napełnia. No i przepraszam, że akurat skin dziewczyny, ale trudno. Y, będziemy nagrywać, znaczy nagram też, y, no, y, no, na przykład, no nie wiem, dam sobie jeszcze expa. Chwilę, dobra. Pnia. Y, no to y, będę nagrywał y, na przykład, y, nie wiem, jakieś, nie wiem, sami zobaczycie, coś podobnego do y, Skyblocka na pewno. No to ja was żegnam, moi kochani, y, i do następnego odcinka. Bye, pa! Pa!